Witam. Na tym filmie pokażemy sobie kilka nowości odnośnie pracy na pliku STL. Tworzę sobie nowy plik i do pliku zaimportuję mój model STL. Po zaimportowaniu otrzymujemy taki model. Model ten jest jakby trochę niekompletny, tak, ma miejscami jakieś dziury, ubytki. Możemy te ubytki obecnie załatać już w wersji 2015. W zakładce chmura punktów mamy takie polecenie jak wypełnij dziurę. I po zaznaczeniu odpowiedniej krawędzi program sam będzie znajdował taki zamknięty łańcuch i po zatwierdzeniu polecenia utworzy tam jakby dodatkową ścianę. W ten sposób możemy wypełnić sobie wszystkie dziury w naszym modelu. Gdybyśmy tego modelu nie naprawiali, to model mógłby, dziury w modelu przy obróbce CAM mogłyby powodować to, że narzędzie będzie próbowało się zagłębiać gdzieś w niektóre miejsca. Oczywiście jeśli ta dziura jest odpowiednio duża, tak? Czyli jeśli narzędzie dałoby radę na przykład zmieścić się do szyjki naszej butelki, to w obróbce poziom Z próbowałoby obrabiać naszą butelkę także w środku. Teraz model jest już połatany, więc możemy przejść do obróbki CAM. Taką butelkę możemy obrobić przy pomocy obróbki poziom Z z tak zwanymi kątami ujemnymi, czyli z podcięciami. Do cech dodajemy część, natomiast jako narzędzie wybierzemy sobie frez teowy. Po obliczeniu takiej obróbki oczywiście frez nie będzie chciał się zagłębiać w te nasze podcięcia, nie będzie chciał obrabiać tych miejsc. Dopiero po włączeniu odpowiedniego parametru i przeliczeniu tej obróbki ponownie uzyskamy żądaną ścieżkę narzędzia.
Model ten jest dosyć mały, dlatego możemy wejść sobie w część i przeskalujemy go tak, aby nasza obróbka miała trochę większy sens. I wchodzimy sobie w operację, skala, zaznaczamy nasz model i pięciokrotnie możemy go powiększyć. Teraz jak powrócimy sobie do kama, nasz model jest już znacznie większy. Tak, ma około 150-160 mm wysokości i po ponownym obliczeniu operacji uzyskujemy ścieżki narzędzia na modelu już powiększonym. Ale tak jak mówiłem, dodamy sobie jeszcze tylko przygotówkę, żeby móc obejrzeć weryfikację bryłową. Jak wejdziemy sobie w weryfikację bryłową, odpowiednio ją przyspieszymy. Na weryfikacji okaże się, że podcięć jeszcze nie obrabiamy. Nie wchodzimy na przykład już pod to podcięcie, które jest tutaj zaraz za naszą szyjką. Tak samo nie będziemy obrabiać tego wcięcia, które będzie tutaj na dole butelki. I tak jak można było się spodziewać, tych podcięć nie mamy obrobionych, tak? Możemy w tym momencie wyjść z weryfikacji. W celu obróbki z podcięciami wchodzimy w parametry i w zakładce ustawienia ścieżki mamy taki parametr jak możliwe podcięcia. Po wybraniu go na tak oraz ponownym przeliczeniu operacji uzyskamy ścieżki narzędzia już z podcięciami. No i jak widać, powstała ścieżka już tutaj także w podcięciach mamy, widać, że narzędzie bardziej dochodzi do części i na weryfikacji bryłowej będzie widać, że obrabiamy także podcięcia. Przyspieszymy sobie tylko trochę tę weryfikację.
No i jak widać, cała butelka jest już ładnie obrobiona, łącznie z tym podcięciem. I jeszcze dla porównania tak wygląda efekt po weryfikacji bryłowej dla obróbki poziom Z z podcięciami, a w ten sposób wygląda obróbka bez podcięć. Dziękuję za uwagę.